Forsycje to krzewy należące do rodziny oliwkowatych. Istnieje prawdopodobnie 9 gatunków, prawie wszystkie to rośliny azjatyckie, jeden gatunek, forsycja europejska, jest z Europy. Jest ona rzadka, a raczej zagrożona wyginięciem i też rzadko uprawiana, bo nie jest tak ozdobna jak inne gatunki. Forsycja pośrednia, czyli ta, którą tutaj widać, jest najpopularniejszym gatunkiem u nas uprawianym. Roślina ta rośnie do około 3 metrów wysokości, jednak zależy to od odmiany, bo na przykład polska odmiana maluch jest odmianą karłową rosnącą do około 1 metra wysokości. Roślina typu zasadź i zapomnij. Rośnie powszechnie tak naprawdę wszędzie, w parkach, w zieleni miejskiej, w ogrodach przydomowych, działkowych. Można ją zasadzić pojedynczo lub w grupach, gdzie można z niej robić żywopłot. Kwitnienie rozpoczyna już jako ledwo ukorzeniona gałązka w inspekcie. Roślina dobrze znosi cięcie, które należy wykonywać chociaż co 3-4 lata, ponieważ krzew gorzej kwitnie na starych pędach. Przycinamy rośliny tuż po ich przekwitnięciu. Krzewy bezproblemowe, są one mało wymagające, rosnące prawie na każdej ziemi. Im żyźniejsza, tym jednak bardziej, lepiej rosną. Warto je nawozić wiosną lub latem do końca sierpnia. W Polsce są to rośliny całkowicie odporne na mróz i dość odporne na choroby i szkodniki. Kwiaty są bardzo odporne na przymrozki. Pojawiają się co roku, chyba że roślina rośnie na stanowisku, gdzie występują bardzo silne przymrozki, na przykład w górach. Rośnie na słońcu, ale zniesie ona również zacienienie. Może ona wtedy jednak słabiej kwitnąć. Dodatkowe informacje. W uprawach występuje jeszcze forsycja zwisła, która ma zwisające pędy. Cięcie należy przeprowadzać najlepiej od razu po zakończeniu kwitnienia, tak aby roślina kwitła tak samo jak w tym naszym pierwszym roku. Roślina ma płytki system korzeniowy, dlatego na skrajnie suchych glebach należy ją od czasu do czasu podlewać. Jest to generalnie gatunek preferujący wilgoć w glebie, ale i tak moim zdaniem jest bardzo wytrzymała na suszę, w szczególności już stare rośliny. Forsycja należy do roślin, które wytwarzają kwiaty przed rozwojem liści. Dzięki za uwagę, no i do następnego.